Jestem sobie na sali operacyjnej razem z Bejbusiem oraz panem lekarzem i jego pielęgniarką, która tutaj przyszła. I słuchajcie, Baby Sonicowi zostało 24 godziny. Właśnie mi tak doktor powiedział. Nie wiem, ile w tym prawdy. Oby nie była to prawda. Wiecie co? Dla niego, dla Bejbusia teraz zostawcie łapeczkę w górę. Im więcej łapeczek w górę, tym większe prawdopodobieństwo, że Bejbusiowi nic nie będzie. A my, panie doktorku, słuchaj pan, może wyjdziemy na zewnątrz, porozmawiamy. Pani pielęgniarka tutaj zostanie. Co z Bejbusiem? Zaopiekuje się nim pani. Chodź, panie doktorku, tutaj. Normalnie musimy porozmawiać z panem, sobie muszę porozmawiać. Słuchaj pan, bo jest taka sprawa. Czy to naprawdę jest prawda, że Bejbusiowi zostało 24 godziny? Ciekawe, co mi odpisze. Wziął tabliczkę do ręki. Zobaczmy. Już coś odpisuje. No jestem bardzo ciekaw. Oby nie była to prawda, oby okazał się to jakiś jeden wielki żart. Nie chcę już mieć nic, wiecie, myślę, że to jakiś sen jest i oby to nie była prawda. Zobaczmy, co doktor napisał. Niestety nie możemy nic zrobić. No, panie doktorze, zmartwił mnie pan tym, naprawdę mnie pan tym zmartwił. Ja muszę iść chyba do basenu wskoczyć tak na szybko. Pójdzie pan ze mną, dotrzyma mi pan towarzystwa? To tak bez bejbusia pójdziemy, zaraz tu wrócimy. Chodź pan, chodź pan ze mną, nie pytaj dlaczego. Ja muszę wskoczyć, po prostu się ochłodzić, a wy, widzowie, możecie nacisnąć subskrypcję taką czerwoną na dole, żeby was żaden filmik nie ominął. My już schodzimy tutaj na dół, a wy wciskajcie subskrypcję. Właśnie, dobijamy 100 tysięcy, na 100 tysięcy szykuje się dobra niespodzianka, super, i to dla was. Dobra, dobijajcie te subskrypcje, a my już schodzimy sobie na dół. Chodź, chodź, panie lekarzu, ja panu pokażę, jak wskakuje się na basen. Do basenu normalnie muszę się ochłodzić, ochłonąć trochę. Idziemy teraz do basenu razem z panem doktorem. Ciekawe, nie wiem, czy oni mnie tutaj, czy ten pan doktor prawdę mówi, no ale jak to jest prawda, to ja się normalnie załamię. Wyjdźmy z tego szpitala. Tutaj gdzieś były drzwi? Nie, to jeszcze jedno piętro? Nie, tu są drzwi. A dobra, ja już nie myślę, wiecie, ja już nie myślę. Muszę ochłonąć trochę, wskoczyć do tego basenu, no po prostu tam jest zimna woda, mnie to orzeźwi, więc wskakujmy, wskakujmy razem z panem doktorem, wskoczymy, chodźmy tutaj, tu jest jakaś wyskocznia, więc wyskoczmy razem z niej. Chodź, panie doktorze, skaczemy do basenu na 3, 2, 1, ok? No to na 3, 2, 1, wskakujemy, zobaczcie, pan doktor też skoczył, wow, on ze mną pływa, wow, tego jeszcze nie grali. Fajnie by było, jakby tu był jeszcze Baby Soniuś, ale Babyś na razie nie może. No chodźmy, chodźmy do niego, ja już trochę poczułem się lepiej w tej zimnej wodzie. Dobra, idziemy już do Baby Sonika, chodź, panie lekarzu, idziemy, idziemy, po drodze jeszcze weźmy coś do picia z tej maszyny.
No, łyczka bym się czegoś napił, dla Bejbusia też weźmy jakąś wodę czy coś takiego i chodźmy do niego, porozmawiajmy z nim, jak on się czuje w ogóle, bo wiecie, on jest bardzo zmęczony, nie chce mu się nic, cały czas na łóżku leży. No tam jest maszyna, weźmie pan coś, bo moje odciski palca nic nie działają. Weźmie pan, a ja już idę w tamtą stronę, powoli do góry idziemy. Nie wiem, może wiecie co, mam pomysł, żeby dać jakieś tabletki Baby Sonicowi, może to mu pomoże. Wiecie, bez żadnej wiedzy lekarzy, bo oni mi nic nie pozwalają. Ja ich już się pytałem, czy mogę mu coś takiego dać. Powiedzieli mi, że pod żadnym pozorem nie, że wszystko jest pod kontrolą, że oni wszystko patrzą na to, ale ja w to nie wierzę. Ja muszę tutaj rozbić, mamy tu jakieś tabletki, weźmy je wszystkie. Weźmy je wszystkie, rozbijmy, o tak, dobra, i zabieramy i mam je, dobra, okej, idziemy teraz mu zanieść. Dzień dobry, panie doktorze, ja tutaj nic nie brałem wcale, o, wyrzucił mi kolę, wziął nawet dwie, to jedna będzie dla Baby Sonica, dziękuję bardzo, idziemy do góry teraz, idziemy, skakujemy sobie do góry, damy Babyusiowi kolę, może mu się od tego polepszy, o, to by było w ogóle super, jakby mu te lekarstwa nie pomogły. Wejdźmy jeszcze na piętro wyżej, o, i tutaj na tym piętrze jest Baby Soniuś, nie, jeszcze wyżej, ło. Tu jest tych pięter, no masakra, masakra, ale wbijmy coraz szybciej, idźmy do góry, do Bejbusia. I tak, jesteśmy, dotarliśmy do niego, otwórzmy te drzwi. Bejbusiu, halo, halo, pani pielęgniarka tu stoi. Pani pielęgniarko, czy mogę dać kolę Bejbusiowi, czy nie mogę dać? Nie? Naprawdę nie mogę? Ale tylko łyczka, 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 naprawdę łyczka. Bejbusiu, jak będziesz chciał, to się napij, nie słuchaj tej pani, o. Położyłem normalnie tutaj, niech ma. Coś mi ta pani tutaj zaczęła pisać, zobaczmy, co ona mi napisze. Pewnie mnie okrzyczy, że postawiłem mu kolę, gdzie ona mówiła, że nie można. Pani, ale ja tutaj rozmawiałem z panem doktorem i powiedział, że łyczka to może. Pacjent jest w złym stanie, nie wolno mu. No rozumiem, rozumiem, ale łyczka jakby się tak napił? Nie, ta pani już to zebrała. No dobrze, no dobrze, jak nie może, to popatrzmy się chociaż na Baby Sonica. Zobaczcie, on ma otwarte oczy, wciąż jest uśmiechnięty, tych plamek zrobiło się naprawdę wiele, ich jest od groma. Lekarze mówią, że to bardzo ciężkie jest, w ogóle ten lekarz, co z zagranicy przyjechał, to on rozłożył ręce, on nie wie, co ma robić, on jest tam na dole w poczekalni, może pójdziemy do niego, zaraz zapytamy się, a w ogóle miał odlot samolotem. Ej, zapomniałem, może pójdziemy zobaczyć, czy helikopter już odleciał, co? Panie doktorze, chodźmy, panie doktorze, sprawdzimy u góry, czy już przyjechał, czy już odleciał ten pan doktor z zagranicy, bo może jeszcze jest w stanie w czymś pomóc. No zobaczmy, zobaczmy, chodźmy do góry, windą do góry, ale co tu się stało? Winda się popsuła? Panie doktorze, tu trzeba jakiegoś mechanika, jak my teraz wjedziemy do góry? Czy ten lekarz z zagranicy to specjalnie zepsuł i nie chce, żebyśmy my poszli tam do góry? Jak pan myśli? Napisze mi pan na tabliczce, a ja popatrzę tutaj w tych pomieszczeniach, może on gdzieś się tutaj schował za jakimś łóżkiem, czy cokolwiek. A my weźmy szybko tutaj jakieś lekarstwa, damy coś Baby Sonicowi, może mu to pomoże. No muszę wszystkiego próbować, wiecie?
Weźmy to, o, akurat doktor przyszedł. Ciekawe, co napisał. Tam ma jakąś tabliczkę zostawioną, czy nie? Nie, nie, nie miał zostawioną. Tutaj postawił, więc przeczytajmy, co on tutaj napisał ciekawego. Jeszcze nie napisał, więc poczekamy chwilę, a możemy jeszcze popatrzeć, czy są jakieś dodatkowe, nie wiem, coś, żeby uratować Baby Sonica, żeby on nie był tak sam. Ktoś zniszczył windę. No, ja wiem, że ktoś zniszczył windę. Ja podejrzewam, wie pan co? To mógł zrobić ten drugi lekarz. On był jakiś dziwny, on nie mówił po naszemu, on mówił jakoś po swojemu, dziwacznie, bardzo dziwacznie. Ja go w ogóle nie rozumiałem, może to on zrobił coś Baby Sonicowi. Ej, tu jest apteczka, ja tą apteczkę wezmę ze sobą. Idę do Baby Sonica, ja go uratuję, panie lekarzu. Pan tu jest niepotrzebny, naprawdę. Ja pójdę Babysia uratować, zobaczy pan, że z samą apteczką ja go dam radę uratować. Wejdźmy tutaj szybko. Pani tutaj stoi, ale dobra, ja otwieram to normalnie tutaj apteczkę. Mogę coś podać Baby Sonicowi? Proszę pani. Mogę mu coś dać z apteczki? Zobaczy pani, jaką apteczkę przyniosłem. Ta pani... Tak, tak, mogę naprawdę? Mogę coś mu dać? Ej, ale w tej apteczce nic nie ma, nie mogę jej nawet otworzyć. No niestety nic mu nie mogę dać, bo nie ma nic z tej apteczki. Chyba że pani ma coś, żebym mógł mu dać. No zobaczymy, czy mu to pomoże. Ma pani coś, jakieś lekarstwo? Proszę mi wyrzucić, albo pan, mogę go nakarmić czymś, proszę. No zobaczymy, zobaczymy, coś mi dają. Tak, wyciągnęli mi całe lekarstwo. Wow, dobra, damy mu lekarstwo jakieś. Okej, połóżmy tutaj i spróbujmy mu dać. Weźmy te lekarstwo i spróbujmy mu dać. Proszę, Baby Sonicu, proszę, proszę, proszę. Dobra, dałem mu tutaj z 3 i zobaczymy, czy mu coś to pomoże. Czy on zmienia jakiś wyraz twarzy, uśmiechnął się bardziej, czy coś. Nie, nic nie wstaje, ani nic mu to chyba nie pomogło. Dał albo dała mi coś jeszcze, ta pielęgniarka albo lekarz, nie widziałem, kto to daje. I kolejne lekarstwa ja tutaj dostałem. Wow, ale kozak, dobra, jeszcze mu dam. Masz, Baby Soniusiu, masz, tutaj sobie weź, sam sobie zjedz, jak chcesz. I wiecie co, ja już na to patrzeć nie mogę. Znaczy nie, że na Baby Sonica nie mogę patrzeć, tylko nie mogę patrzeć, jak on się męczy tutaj. Panie doktorze, co zrobimy? Jaka jest jeszcze? Chodź pan w ogóle na zewnątrz, tutaj porozmawiamy, żeby pani pielęgniarka nie słuchała, nie musiała tego słyszeć. Panie doktorze, jakie jest jeszcze wyjście? Jesteśmy w stanie jakoś pomóc Baby Sonicowi, uratować go w jakiś sposób? Może chodźmy na dwór i wie pan co? Może zerwijmy, nie wiem, jakieś kwiatki, nie kwiatki, żeby mu w jakikolwiek sposób pomóc. Może to zmieszamy i da radę, coś z tego wyjdzie, co? Panie doktorze, jak pan myśli? No dziwnie się na mnie patrzy, ale wyciągnął tą tabliczkę. Już tak, no zobaczymy, co odpisze. Wątpię, żeby się zgodził, chociaż może, to wiecie, na dwór jest niedaleko, więc możemy się przejść, pozbierać różne kwiatki. Może pan doktor coś tutaj wymyśli z tych kwiatków i zrobi. Możemy spróbować. O, no to super, no to chodźmy, chodźmy czym prędzej. Może na dworze znajdziemy jakieś lekarstwo dobre, bo w tym szpitalu to są same takie, nie wiem na co te lekarstwa są, ale po prostu są. Ale nie wiem, wątpię, że działają, więc trzeba iść normalnie Wiecie co? Ja coś stworzę swojego. Tak, ja stworzę swoje lekarstwo, które Baby Sonica uratuje. Zobaczycie, mu już dużo tutaj nie zostało, ten czas tak szybko leci. Schodźmy szybciej, panie doktorze, szybciej, proszę za mną, szybciej, szybciej. Ja już jestem prawie na ostatnim piętrze. Już schodzę koło basenu. O, dogonił mnie, dogonił mnie, widzę, że idzie za mną. Chodźmy tutaj na ogródek, coś zbierzemy, jakieś kwiatki, nie kwiatki i spróbujemy z tego zrobić jakąś miksturę, może ona pomoże. Chodźmy tędy, a tutaj nie wyjdziemy. Tutaj nie wyjdziemy, to musimy iść dookoła. Dobra, dobra, to biegnijmy dookoła. Panie doktorze, szybciej, szybciej, bo nie ma czasu. Idziemy tutaj, tam są jakieś rośliny. Pójdźmy, widzę już z daleka jakieś żółte. I co tam jeszcze jest? Grzybki. O, może grzyby mu jakieś pomogą. Weźmy tutaj wszystko naraz, pozbierajmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Chociaż nie wiem, czy te moje pomysły są aby na pewno dobre. W ogóle gdzie jest ten lekarz z zagranicy? Może on by coś doradził. Zobaczmy, pozbierajmy tych grzybów trochę. Pan też ich pozbiera, może coś dam radę stworzyć. Zobaczmy, porozbijam ich. Tutaj mlecz jeszcze jest, to mleczu też zbiorę. A tego zebrać nie mogę. Okej, to może to jeszcze weźmy, to pana wilka tutaj, o, jeszcze mnie zaatakował. No zobacz. Panie doktorze, proszę mi pomóc, proszę mi pomóc z tym wilkiem. Może z niego coś wypadnie. Co z niego wypadło? Ej, w ogóle drugi tutaj się znalazł skądś, zaatakował nas. O nie, trzeba jeszcze trzeci. Wow, ile tych wilków. Dobra, wieprz pan co? Uciekamy stąd, uciekamy stąd, nie damy sobie rady, ich jest za dużo. Ale to, co nazbierałem, to myślę, że wystarczy. Coś z tego zrobimy i może Baby Sonic wyzdrowieje. Nie wiem, chodźmy zobaczyć. Panie, idziesz za mną? Pan idzie, idzie, idzie. Dobra, wilki mu nic nie zrobiły, więc teraz możemy iść na górę i zobaczyć, co my mamy w ogóle w ekwipunku. Czy coś z tego idzie stworzyć, żeby Baby Soniusia uratować. Zobaczmy, pójdźmy, pójdźmy czym prędzej. Szybko, szybko, panie doktorze, biegnie pan za mną jak najszybciej. Już do środeczka wchodzimy do szpitala i jesteśmy w środku. Idziemy teraz jeszcze 3 piętra nas czekają, a nie, 3, ja się zawsze mylę z tymi piętrami, tam jest chyba z 5 nawet pięter. Zobaczmy i w ogóle policzmy je, bo już nie pamiętam. To jest, tam jest na dole parter, tu jest jedno piętro, wchodzimy teraz na drugie, okej, jestem na drugim piętrze, tu jest trzecie i chyba 5 jest, tak już strzelam. To jest trzecie, teraz wchodzimy na czwarte, albo jeszcze więcej, tu jest piąte i tu jest szóste, a jeszcze siódme, czyli na siódme piętro. Widzicie, jakie my daleko tutaj wchodzimy z panem doktorem? Siódme i ósme, chyba jeszcze wyżej musimy wejść. Tak, jeszcze wyżej to jest. Na ósme piętro my aż wchodzimy. Wow, ale kozak tu jest. Dobra, wchodzimy i jesteśmy na ósmym piętrze u Baby Sonica. Baby Sonic dalej leży. Pani pielęgniarka tylko stoi się, patrzy na niego. Panie lekarzu, wyrzucę może panu co mam, już panu powiem. 4 grzybki mam.
Więc nie wiem, czy coś da radę z tego zrobić. Mam 4 mlecze oraz jakąś wanilię flower i jakieś ziarna. Ziarna mam też 2, wyrzucę panu to wszystko. Może coś z tego damy radę zrobić. W ogóle pani pielęgniarka też tutaj coś wyrzuca. Zobaczymy, czy oni coś z tego zrobią. Mam nadzieję, że pan doktor coś tutaj zdziała. Tu w ogóle pani napisała jakąś tabliczkę, bo ja go pilnuję cały czas. A, rozumiem. Dlatego pani tutaj cały czas stoi. Okej, okej, to niech pani stoi i pilnuje Bejbusia cały czas. Najlepiej trzymać go za rączkę, tak ładnie właśnie trzymać go za rączkę i wtedy Bejbuś jest bardziej szczęśliwszy. Tu pan doktor coś odpisał. I w ogóle jak myślicie, coś wykombinuję z tego, czy nici z tego będą, z tego co mu wyrzuciłem tych materiałów wszystkich? Przykro mi, z tego nic nie zrobimy. No nie, dlaczego, panie doktorze, naprawdę nic się z tego nie da zrobić, żadnego lekarstwa. No kiwa, że nie. No i co ja mam teraz patrzeć na Bejbusia, jak biedny tak sobie leży słodko, ale bym go przytulił. No Bejbusiu, chodź się przytul ze mną. Zobaczcie, w ogóle możemy mu tutaj zobaczyć, jak mu, o widzicie to na czerwoną tą kreskę, którą wam teraz pokazuję na płucach? Tam coś jest, właśnie to, co miga na czerwono, coś dolega Baby Sonicowi, nie wiadomo co, każdy rozkłada ręce, nie wie, o co chodzi. Tu są jakieś wykresy, tych wykresów nie rozumiem, ale zielone to chyba znaczy na dobre, te żółte to nie wiem, a czerwone to nie znaczy nic dobrego. A zobaczcie, tu pisze aż 120 na 80, to jest chyba jakiś puls czy coś takiego, nie mam pojęcia, ale no w każdym bądź razie jest zbyt duże, jak mi doktor mówił. Panie doktorze, może coś jeszcze zdążymy wykombinować, przecież jeszcze czasu zostało, pomyśli pan. Albo wiecie co? Ja mam lepszy pomysł, ja się zapytam widzów. Widzowie, może wy wiecie, jak pomóc Baby Sonicowi? Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu. Możecie wejść też na mój drugi kanał, który wam się wyświetla o tutaj na tej cegielce. Wbijcie, zostawcie suba oraz też zostawcie suba na tym kanale, który oglądacie. Zostawiajcie subskrypcję, żeby was nic nie ominęło, bo ten odcineczek już się kończy na 3, 2, 1 i już.